Proboszcz z Sorbina na wojnie z koronawirusem. Nietypową akcję duszpasterską przeprowadził proboszcz z Sorbina w diecezji radomskiej. Z racji tego, że wierni nie mogli uczestniczyć w niedzielnych mszach świętych, proboszcz objechał swoją parafię, błogosławiąc ich Najświętszym Sakramentem. Przy okazji święcił wodę do picia. Przypomnijmy, że w kościołach diecezji radomskiej sprawowane były niedzielne msze święte z małym udziałem wiernych. Przepis o zgromadzeniach do pięćdziesięciu osób jest ściśle zachowywany, dlatego proboszcz z Sorbina postanowił udać się do swoich wiernych z Najświętszym Sakramentem. W ten sposób zawierzyliśmy Bogu naszych parafian. On jest lekarzem duszy i ciała, mówił Radiu Plus Radom ksiądz Marek Senderowski, proboszcz parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Sorbinie, w powiecie skarżyskim, w diecezji radomskiej. Proboszcz objechał całą parafię, błogosławiąc wiernych Najświętszym Sakramentem. Parafianie wiedzieli o naszej inicjatywie, wychodzili przed domy, klękali, a ja ich błogosławiłem. Akcja została odebrana bardzo pozytywnie. Niektórzy ludzie płakali, ale również cieszyli się z tej duchowej łączności, dodał ksiądz Marek Senderowski. W akcję włączyli się również strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy zgodzili się wypożyczyć wóz strażacki do celów duszpasterskich. Kapłan przy okazji święcił wodę do picia. W czasie, gdy ksiądz Marek oddawał swoją parafię w opiekę Chrystusowi, grupa parafian w tym czasie odmawiała różaniec w tej intencji.